Brzydkie kaczątko. Czyta babcia Beatka. Pewnego razu na wsi żyła sobie kacza mama i jej pięć kaczątek. Cztery były piękne, żółte i puszyste, a piąte było duże, brzydkie, szare i niezgrabne. Było ono bardzo nieszczęśliwe. Wszyscy dokuczali mu z powodu jego brzydoty. Wydawało mu się, że nikt go nie kocha, że nawet mama go nie lubi. Postanowiło wyruszyć w świat. Po drodze miało wiele niemiłych przygód. Z chaty starej kobiety, która mieszkała z kurą i kotem, przepędzono go, gdy okazało się, że nie umie ani mruczeć, ani znosić jajek. Powędrowało więc dalej. Trafiło nad jezioro, gdzie z ukrycia przyglądało się pięknym białym ptakom, które tam pływały. Bardzo im zazdrościło, że są takie piękne. Nastała jednak zima. Kaczątko zamarzłoby na śmierć, gdyby nie rybak. Ulitował się nad biednym ptakiem i zabrał go do swego domu. W domu tym było dużo dzieci, które często dokuczały kaczątku. Wreszcie nadeszła wiosna. Kaczątko wyrosło na dużego, silnego ptaka o białych piórach. Postanowiło udać się nad jezioro, aby spróbować żyć samodzielnie. Z łatwością rozłożyło szeroko skrzydła i lekko pofrunęło. Znalazło się wkrótce nad jeziorem, w towarzystwie pięknych białych ptaków, które pamiętało z jesieni. Spojrzało w wodę w swe odbicie i ujrzało, że jest tak samo piękne jak one. Było bowiem łabędziem. Ptaki powitały go radośnie i zaprosiły do swego towarzystwa. Odtąd nie było już brzydkiego kaczątka. Był piękny łabędź.